Rozkaz wymordowania wszystkich Żydów wydany został na początku trzeciego roku wojny. Żaden Żyd w Europie nie miał ocaleć. Oznaczało to, że każde dziecko żydowskie urodzone w drugiej połowie 1944 roku otrzymało wyrok śmierci 2,5 roku przed swoim przyjściem na świat. Dlatego 90% dziecięcych ofiar wojny w Polsce to dzieci żydowskie. Jak szacują historycy, wojnę przeżyło 10% Żydów polskich, w tym od 40 do 80 tysięcy na ziemiach polskich. Ci, którzy ocaleli, nie mieli najbliższych rodzin i znajomych, stracili swe domy, mieszkania i warsztaty pracy. Przyszło im żyć już w zgoła innym świecie.